I Azor chyba nie przypadły sobie do gustu. Po wszystkich piskach i wrzaskach radości cała rodzina pojechała do domu. Tylko słoń został tam, gdzie stał. Odsuńcie się, odsuńcie się! Do tyłu, do Tak, to był piękny rodzinny dzień. Do tyłu! Do tyłu, bo zaraz... Do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu! Dla wszystkich. Taty, mamy.
Elżbieta Opęchowska, jestem dyrektorem Przedszkola Samorządowego w Olszewie-Borkach. Dla nas dzisiaj jest wielki dzień, jest wielki bal bajkowy dla dzieci. Dzieci są przebrane, czekały na ten bal bardzo długo. Rodzice również, bo jak widać, rodziców jest masa. W naszym programie jest przede wszystkim piękna zabawa dla dzieci, którą uświetniają śnieżynki, Mikołajki. Jest również poczęstunek dla dzieci. Jak gwoździem programu jest Mikołaj, który będzie rozdawał paczki dla wszystkich dzieci, nie tylko z przedszkola, bo gościmy również dzieci nie tylko z przedszkola, ale są dzieci również z naszych zaprzyjaźnionych rodziców. Mamy przygotowanych 179 paczek, czyli tyle mamy dzieciaków plus do tego rodzice. Mamy wiele atrakcji, co widać zresztą w tej chwili, co słychać.
Kto jest fundatorem tych paczek?
Fundatorem jest Rada Rodziców przy Przedszkolu Samorządowym w Olszewie-Borkach. Paczki były robione przez rodziców. Natomiast muszę tutaj serdecznie podziękować, ponieważ już po raz któryś gościmy, po raz szósty chyba, gościmy w tej sali i zawsze sponsoruje nam to pan właściciel, pan Żerański z panią Danutą Żerańską. Jesteśmy im bardzo wdzięczni, nie pobierają od nas żadnej opłaty i tylko nas po prostu tutaj goszczą. Także ja jeszcze raz serdeczne dzięki składam tym ludziom za duże serce.